Siemano ludziska, witam was na dzisiejszym ripie. Znowu otworzymy sobie ostatnie dziesięć saszetek z tego boksika. Jak nie robimy pojedynków, lepiej paczki otwiera oddają, więc po prostu zrobimy sobie szybki rip dziesięciu saszetek, bo czemu by nie. Lecimy od tej środkowej saszetki. Cyk. Pyk. Domykamy kolekcję, zbieramy ją. Polecam zerknąć, co jest w innej, w wcześniejszych filmikach, bo naprawdę oddały. Bellerin, Robertone, Velis, Gaston Alvarez, Fede Valverde, Super Crack i Alaba. Wpadajcie do, na mojego lastikera, żeby zobaczyć, co mam na wymianę. Jest tego sporo. Zachęcam. Zachęcam do Lamine Yamal. Lamine Yamal. Pięknie. Bazówka. Starfelt. Guedes. Carlos Vicente. Rudiger, Super Crack. Paul Garcia. Lamine Yamal. <laughs> Fajny traf, nie miałem go. Lecimy dalej, trzecia saszetka. Polecam zerknąć sobie na wcześniejsze filmiki z tych ripów, bo naprawdę oddało, warto zerknąć, co tam wpadło. Embana. Dalej Mario Hermoso, Juanmi, Marcelo Garcia, Lopi i Guantes de Oro, Ramiro, Remiro. Fajnie wpadł Lamine Yamal na bazóweczce. Lecimy dalej. Coś mi się wydawało chyba. Okej. Ignaz Miguel, Isco, dalej mamy Eric Bailly, Juan Lu, Bravo Brian Zaragoza, Diamante Samu. Okej. Lecimy. Zubimendi, Reindlo, Bezella, Chadi Riad, Guedes, Super Crack, Nevo, nie miałem go. Chyba karta z bisów, która mi jedyna brakowała, jedna z niewielu. Tak jest, nie miałem tego bisa, fajnie.
Lecimy dalej. Fajno. Brakuje mi tylko dwóch kart z Bisa. Do domknięcia tam bisów mamy Agi, Rezabala. Dalej lecimy Nunes, trener Sewilli, Allende, Azpilicueta i Fuerza For, Julian Araujo, Coco, Mika Marmol, Cardana. Fajnie. Mm, mm, mm. Pyk, pyk. Dalej lecimy. Rafinha na bazówce. Dalej Borja Mario-, Mayoral. Dalej mamy Johnny Cardoso, Jagoba Arrasate, Influence i karta logotyp Realu Betis. Fajnie, lecimy dalej. Pyk, pyk, pyk. Ale miał tam afro chłop. Chimy Avila, Girona Gazinga, Petra Federico, Areso, Bailu, Karta Energy Marc Roca. Ostatnie dwie saszetki nam zostały z tego boksa. I tak ten boks nam zwrócił się bardzo fajnie, bo tam wpadły dwa momentum, warto zerknąć na których filmikach. Okej. Mamy Cuenca, Pedri, Fermen, Carlo Ancelotti, Mascarell i Santi Comenza, Comezana z Villarrealu. Tak jak już mówiłem, karty Energy mi się bardzo, bardzo podobają. Ostatnia saszetka nam została do otwarcia. Pyk. Liczymy teraz na jeszcze jakieś pier-, pierdyknięcie, że tak powiem. Mamy Sole, dalej mamy Melendo, dalej mamy Diego Pablo Simeone, Bruno Mendes, Isaac Romeno i logotyp F C Barcelony. Fajnie. Dobra. Podsumowując, wpadł mi bis, którego nie miałem. Ostatni w sumie, przedostatni.
Super kraki dwa wpadły, ale chyba Rudigera i Valverde akurat mam. No i dobra. Dzięki za oglądanie. Raczej koniec już z tą serią na naszym kanale. Teraz już będę się stricte wymieniał. Jeszcze chyba jeden Dreamboxik wiedzie. I może się skupimy bardziej na tych kolekcjach premium po tej kreskówce, jak ją skolekcjonuję w stu procentach. Euro niedługo wam zaprezentuję, bo też będę miał zebrane już prawie całe. No i co? Zostawcie suba, lajka, dzwoneczek i piszcie w komentarzu, czy też zbieracie tą serię, czy odpuszczacie temat. Siemano, dzięki za oglądanie, hej!